Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie grać będziemy w Hearthstone'a i karczemną bójkę dzisiaj zagramy. Ja jestem troszkę dzisiaj taki bardziej, powiedzmy, uspokojony, <laughs> a, nie nieprzytomny może, ale a, miałem pierwszą dawkę szczepionki zaaplikowaną w dniu wczorajszym i odpukać poza, prawda, ramieniem, które boli jak pioruny, a w miarę się czuję dobrze, chociaż trochę się czuję taki podmęczony. A, ale nic, nic innego się nie działo, także jestem całkiem pozytywnie nastawiony. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Za trzy tygodnie kolejna dawka i, i będę być może zaszczepiony w pełni i być może będę mógł... No nie przeczytałem, co ta bójka robi. <laughs> I być może będę mógł sobie polecieć w odwiedziny do rodziców w końcu. Bo nie ukrywam, że tego mi trochę brakuje. W międzyczasie mamy bitwę o Tol Barad. A bo z Tol Barad uciekają magiczne istoty, zagraj stronnika, a dostaniesz zaklęcie o tym samym koszcie, lecz będzie ono darmowe. Okej, jakie ja mam questy? Zabierz sześć kart, wygraj, wygraj, wygraj. Czyli niezależnie kim zagram, będzie dobrze. Świetnie. Świetnie. To ja chcę zagrać. Kim ja chcę zagrać? Zagram szamanem na totemach. Totem. Wszystko na totemach. Wait, mogę po, po dwie kopie dawać. Zapomniałem, że to inny ten. To w sumie bym chciał dać. To oczywiście. Mogę to wziąć, mogę to wziąć. Nie wiem, czemu nie biorę tych złotych wersji tego. No, bez, bez różnicy. Weźmiemy Alakira. Nie chcę zaklęć. Jakieś takie dziwne rzeczy, okej. Jacy jeszcze stronnicy są fajni. <clears throat> Inspiracja. U, nie mam za dużo. Za dużo kart z inspiracją nie mam, szkoda. Dobra, zobaczmy tutaj. Um... Zakładam, że będę dostawał po prostu, wiecie. O... Mogę w sumie to wziąć. Że będę dostawał zaklęcia losowe, z którymi będę coś robił. A poza tym to, to nie do końca mam konieczność posiadania tych zaklęć. Nie wiem, czy to się sprawdzi. Pewnie się nie sprawdzi. <clears throat> To może być i weźmiemy może pana Rukana. Brukana. Niech będzie. Nie mam zielonego pojęcia, czy to jest sensowna talia. Prawdopodobnie nie. Aczkolwiek w bójkach nie o to chodzi, żeby mieć sensowną talię, tylko wygrać, zdobyć pakiet, iść do domu. <laughs> Do tego się sprowadza trochę moje, moje podejście w tej chwili, jeśli chodzi o bójki. A mnie to ramię boli. Aha! Nie lubię ogólnie szczepionek. Tak samo szczepienia na grypę robię, bo mm, czemuż by się... Ja wziąłem to w końcu? O, wziąłem to. Hm. A, bo, bo czemuż by się nie zabezpieczyć, tak? Ale nie lubię zastrzyków. Igieł wszelkiej maści. <laughs> Zrobimy to i potem to. A, to zaklęcie będzie kosztować zero. Mm, czyli nie zrobię tego.
To na co polujemy?
Nice.
Możesz to powtórzyć. I to zapiszę.
Okej. <laughs> Okay. Wyszedłem chyba na tym troszkę lepiej, ale kto to wie. To jest śmieszny żywiołak, bo on nic nie robi. Mm. Nice. I co teraz? I see. Czy to jest cofanie? Hmm. Zastanawiam się, czy to jest cofanie stronnika. Jeśli to jest cofanie stronnika, to trochę niefortunnie. Jeśli to nie jest cofanie stronnika, no to mógłbym zagrać to i zabić jednego z tych ziomków. Zobaczymy. Hmm.
Nie rozpraszaj mnie.
To jest... A, coś jeszcze innego. Okej. Zakładam, że to zaklęcie będzie kosztować zero na zawsze. Dobrze. Bardzo dobrze. Wszyscy robimy dokładnie to samo. Generujemy dużo kart w tej bójce. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Dzień dobry. To mnie trochę mniej cieszy. Ma ziomek przewagę w tej chwili. Zdecydowanie. Uuu, to jakby skopiować, byłoby nieźle.
Możesz to powtórzyć.
Uuu. That is kind of fun.
Mm. Ja chcę to zagrać. A w sumie nie. Chyba chcę, chcę to dostać w klonowaniu.
Lepiej to zapiszę.
I zagrać to mimo wszystko jako następnik. No mogłem poczekać jedną turę, no ale okej. Będzie spoko. A to chciałem mieć teraz, żeby móc w następnej turze poatakować trochę.
Dla cienia jesteś tylko pionkiem.
Mm. Co ty też nie powiesz? Mnóstwo stronników. Tak naprawdę opłaca mi się rzucać stronnika, bo to jest zaklęcie. Ale z drugiej strony chcę jednak poeliminować trochę na czysto kart też. Więc będę pewnie robił miksturę tych zagrań. Okej. Wszyscy odzyskujemy punkty. O, mogę to zrobić w sumie. I zobaczyć, jakie zaklęcie dostanę. Uuu, nice. Very nice. Zróbmy to. O, i teraz tak. Chcę zabić na pewno tego.
Nie rozpraszaj mnie.
Na pewno chcę zabić tego. I chyba chcę zabić ją. Tam. Zobaczymy, co się dalej stanie. Mamy sługusa. O, bardzo dobry sługus. Bardzo ładnie.
Stronnicy. Ulice będą nasze.
Okej. Spoko. Dużo, dużo drobiazgów wydajemy. Dużo drobiazgów wydajemy.
Nawałnica smaku!
No ale to przeżyję, no której o to chodziło. To jest wystarczająco. Tylko teraz pytanie, czy ja chcę faktycznie tego sklonować? Czy chcę... A nie, chyba chcę go sklonować. Chyba mi się to najbardziej opłaca. Mimo wszystko. Okej, that's pretty cool. That's pretty cool.
Nie rozpraszaj mnie.
Zabijemy tego ziomka. Zabijemy tego ziomka. I wyleczymy punkty zdrowia.
Gotowe.
Moje totemy oko. Patrzące oko, wszystko widzące. Być może wystarczy. Uuu.
Okrucieństwo przetrwa.
Okej. Intrygujące. Nieładnie. Ale tylko jednego wyeliminował. Serena.
Odejdź, plugawa istoto!
U. U, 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 u. Chyba tego mimo wszystko będę chciał przemienić w coś kosztującego jeden więcej. Bo cała reszta jest... No, jak ja bym chciał mieć jakąś burzę z piorunami. Nie obraziłbym się za burzę z piorunami. Zupełnie bym się nie obraził. Zobaczmy. Może będzie dany. Ja mam samych stronników! To zaklęcie nie ma sensu! <laughs> Okej, zabijemy tego ziomka. I zamienimy go w coś więcej. Dużo mi to nie daje. Przynajmniej nie to, co bym chciał, żeby mi to dało. A komu ja chcę dać prowokację? Chyba temu ziomkowi. Mimo wszystko. Ta. Uuu, i mogę dać mu boską tarczę. To jest całkiem niegłupie. Uważam. Więc tak uczynię. To jest tak bezsensowna karta. Zabijmy to. I przyzwijmy zwykły totem. Może będzie leczenie. Nie. Prowokacja kolejna, okej. Okay. To jest bezsensowne. Nie mam punktów pancerza. Jakbym miał plus jeden do punktów obrażeń, to, to by pomogło.
Pełną rękę.
O! Dzień dobry. To jest dobre.
Witam cię, człowieku.
Mm. Trochę niefortunnie. Aczkolwiek myślę, że teraz przeciwnik będzie miał duże straty. Po swojej stronie. To jest droga karta. Tak swoją drogą. Uuu. Not cool. O wow. No to żeś trafił. No dobrze trafiłeś, no. Wow. O, nie podoba mi się to.
Koniec jest bliski.
Chyba trochę chcę spalić te karty, bo chcę dostać po prostu zaklęcia.
Moje totemy! Moje piękne totemy!
Nie najgorzej.
Moje piękne! Na przedwiecznych bogów!
Wow! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Um, czy ja chcę Sługusa? Ja chciałem to zagrać, nie? Tylko nie mam jeszcze komu dać tego zrywu. A, to kosztuje zero, okej, no czyli mogę jej dać zryw, okej.
Sobie myślę.
Podwójny czas to podwójna płaca!
Okej. To jest w sumie nie najgorsze. Zagrajmy totem. Zagrajmy to. Nadal nie dostałem to, co chciałem. Czy już nie ma tego totemu? Oczywiście, że ona została zniszczona. Nie. O...
Na przedwiecznych bogów!
Nie mam co, co robić. <clears throat> Poczekamy. Komplikuje się nam sytuacja. Nie ukrywam. Liczyłem, że będzie troszkę lepiej. Nice. O wow! Tego się nie spodziewałem.
Tego nie było w mojej umowie!
Muszę użyć tego. Zostanie mu ten smok nieszczęsny, no ale trudno. <clears throat> To mi nie przeszkadza. On chciał kartę spalić po prostu. Okej, spoko. A, tylko że mam pięć, hmm, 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 ha. No mimo wszystko muszę zabić wszystkich. Sorry. A, i wybierzemy... To! Będziemy sługusów szukać. Okej, to jest nie najgorsze. Mam nadzieję, że nie ma nic przeciwko temu. Się okażą. Okej, plus jeden do ataku i zryw w końcu. Coś przydatnego.
Moje ostrza zaśpiewają.
Okej. Fair enough.
Jestem mały, ale zły na potęgę.
Demony. Zły na potęgę. Uuu. Uuu. On liczy na to, że ten zginie. Jest taka szansa. Przeżył. Świetnie. Uuu.
Piorun może uderzyć dwa razy.
To jest bardzo dobra karta. Wow. Really? Najlepiej jak tylko się mogło wydarzyć.
Na przedwiecznych bogów.
To słaba karta. Mm, mógłbym użyć tego i tego, żeby go zabić. I zostawić sobie ten zryw. Chyba tak zrobię. Zostawię ten zryw. Na razie. O! Pytanie, czy chcę te dwa drzewce przyzwać? Chyba chcę. Chociaż może nie. Zostawię. Poczekam. No ma trochę smoków i ma dużo demonów.
Wszystko spłonie w cieniu moich gróz.
Ała! Nie ma już totemu, który ma plus jeden do... Okej, dziękuję. Zarejestrowałem informację. <laughs> Przyjąłem, przyjąłem do... Hmm, ma siedem osiem. Wow. Nice. Uuu! Uuu! To jest totem! <clears throat> Czyli mógłbym... Sio, to plus dwa to jest dziewięć, dziesięć, jedenaście. Shoot. Za mało o jeden, tak? dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Tak sobie myślę.
Nie chcę tracić dwóch tych. Może dostanę może jakieś dobre zaklęcie. O! Bardzo ładnie.
Podwójny cios to podwójna płata!
Very nice. Mm, I chcemy to. Moment, wpierw chcemy to sklonować. That's for sure. A, i w sumie...
Płacza uciekaj.
Dwa razy plus jeden do ataku? Nie, chcę raz kartę dobrać. Tak. Tak. Tak, tak, tak. I to mogę zrobić w następnej turze. Nie muszę się śpieszyć. Mogę to zrobić jeszcze.
To dopiero wciągająca lektura.
Okej. Mogłem to zagrać przed zagraniem tego plus jeden do ataku, ale spoko.
Wyrwałem się z tej przeklętej wieży.
Intrygujące. Hmm.
Dla cienia jesteś tylko pionkiem. Masz artefakt?
Uuu! Nice! Szkoda.
Błogosławieństwo każdemu się przyda! Strzeżcie się!
Okej. To jest do ogarnięcia. O, pff, dobra, wpierw zobaczmy, co to robi. Nie, to zaatakujmy tym. Czy to jest cofanie? O, kopię przyzywamy. Okej. Ciekawe, ciekawe. Jak ja jestem w stanie tego zabić? To jest bardzo dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Więc odkryję kopię stronnika stali przeciwnika. O... Zróbmy to. Zróbmy to. Uła! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, piętnaście. Co? E, pięć. Jeez, muszę policzyć. Pięć, osiem. Plus piętnaście to jest sporo, nie? Chyba wygrywam. Jeszcze jakbym drugie takie dostał, to by było w ogóle zarąbiście. Tak, wygrałem. Żeby tylko nie popsuć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo. I pakiet kart, który chciałem zdobyć, właśnie zdobyłem. Świetnie. Otwórzmy ten pakiet kart w takim razie. I cóż mogę powiedzieć? Cieszę się, że udało mi się o, zaszczepić. Nie ukrywam, że było to coś, co chodziło mi po głowie, ale no, nie, nie kwalifikowałem się w żadną kategorię. Co jest może i dobre, bo oznacza to, że ogólnie jestem zdrowym człowiekiem. A i się nie kwalifikowałem na żadne wcześniejsze szczepionki. A i tak samo moja praca też nie kwalifikuje mnie do tego, żeby, żeby można było się za, dostać tą szczepionkę szybciej. Ale ponieważ teraz w Stanach przynajmniej jest już to dostępne dla ludzi osiemnaście plus, to łatwiej po prostu się można zapisać, znaleźć termin w miarę blisko, nie trzeba też jechać na drugi koniec świata. O, a z, mam znajomych, którzy tak robili, jeździli po dwieście trzydzieści, trzysta kilometrów tylko po to, żeby się zaszczepić. Um, Ja mam elektryczny <laughs> samochód, więc nie mogę jeździć do takiej odległości, ale udało się zdobyć tą szczepionkę, tak jak mówię, odpukać, czuję się dobrze. Trzymajcie kciuki, żeby kolejna dawka też była ok. A mam trochę innych rzeczy jeszcze na głowie, dlatego tych odcinków jest trochę mało ostatnimi czasy, a, ale postaram się nadrobić, a, jak będę miał tylko okazję. Jakie to inne rzeczy, to, to pewnie opowiem jeszcze przy okazji, także stay tuned, stay tuned. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dzięki, że oglądaliście. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!